Ej no mordo, jeszcze przed odcinkiem wpadaj na mojego Instagrama, na mój drugi kanał muzyczny, na najlepszego Discorda odwalaczy. Wszystkie linki znajdziesz w opisie.
Co ten gotujesz, Robert?
A co popadnie, co w rączki wpadnie?
To patrz pierdalane.
Co popadnie?
Niech ci osiek ten z lasu dziki niesie jakiegoś albo lisa.
Pajro jebana kurwo, zachlewasz się tym chujowym i napierdalasz się z starym, jesteś dnem społecznym, znikaj
Cicho, donajta dostałem.
Upoluje.
z internetu albo się zachlej na śmierć, jebane pedale co wali konia do kolegów nad się jeden złot.
Zamknij dupę, Payro, ty kurwa jebana. Chuj ci w dupę, kurwa. Pedał jebany. Chuj ci w dupę, kurwa.
Payro mi teraz pisze, że tak naprawdę to on wszystkie te donaty wysyłał obrażające, że go nie, że już nie lubi Robercika. Szotujcie to, szotujcie to, szotujcie to ludzie. Ja potrzebuję szotera na live'ach. Szotujcie to, co teraz powiem. Payro na... Uwaga, jesteście gotowi? Jeśli jesteście... Siema, Torino. Szocik powiedział, słuchajcie teraz to. Payro na P W napisał mi właśnie, że to tak naprawdę on wysłał te donaty na streamie Robercika i mówi, że w chuju ma tego patusa. Powiedział mi jeszcze, że Robercik to mu do pięt nie dorasta. Tak mi napisał Payro właśnie. Po hipokryta jeden. Patrzcie, taki Payro niby jest miły, a jak jedzie po Roberciku, mord-, mordzie, kurde, fajnej. Masakra jakaś. Nie polecam. Od-, unsub-
Siemano widzowie. W dzisiejszym odcinku będziemy odpierdalać na Calm Story. Pewnie po tym odcinku dostanę bana, ale chuj w to. Ale najpierw przed odcinkiem przejdźmy do sekcji debili polskiego M T A.
Jesteś po prostu zwykłym frajerem, co ma frajdę z tego, że rozwala komuś serwer. Jak zrobisz swój, to fajnie by było, jakby ktoś tobie tak zrobił, bo dla niektórych to jest dużo pracy, a dla ciebie to jest zabawa.
Widać, że jak rozwalisz komuś serwer, to od razu ha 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 jaka frajda, a jak ktoś ci rozwali, to już płaczesz jak dziecko. Kurwa, pomyśl, co robisz, frajerze.
Nie wiem, zrób swój serwer, który i tak każdy rozjebie. Będziesz miał wszystko chujowe.
No dobra, więc lecimy kurwa z tym dalej. Na czym będzie polegał dzisiejszy myk, kurwa? Jest teraz jakiś jebany tam event, chciałem na niego wbić, ale kurwa mi się nie udało. Trochę za późno wszedłem. Więc trochę jest mało graczy na mapie, ale kurwa zaraz pewnie wrócą. Więc dobra, tam specjalnego sobie Vincenta, z oczywiście z moim modelem bezkolizyjnym. No i co? I odpierdalamy. Dopóki nie dostajemy jakiejś kurwa kary, bana czy chuj wie czego, no. Ale dobra, no, poszukajmy jakiś aut.
I wam pokażę magiczne sztuczki. Patrzcie, kurwa, husz! I se kurwa przejeżdżamy przez ścianę. I możemy tak trenować ludzi. Więc możemy sobie tak poodpierdalać. Ogólnie, że widzę, że tam odcinek poprzedni trochę ciepło przyjęliście, chociaż znalazło się parę debili, który, którzy nie rozumieją całego kontentu. O, oj, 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 jak kogoś się tam kurwa przerzuciło przez pół mapy. Zajebiście. No, no ale na czym tam skończyłem, że niektórzy trochę nie zrozumieli przekazu, o co chodziło. I że e, bronią wielkiego pseudola, no przecież ktoś ci napracował, żeby to postawić. Tak, kurwa, taki serwer stała się w piętnaście minut, no ale chuj, chuj, ktoś, ktoś pracę, kurwa, wjebał w to. Więc, więc ja nadal sądzę, że trzy czwarte graczy polskiego M T A to są debile, ale szanuję tych niektórych ludzi, którzy jeszcze w jakimś stopniu myślą. Chodź tu, kurwa, chodź. O, jak pięknie, oj, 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 oj. O, ktoś dopiero z mechanika wyjechał. Oj, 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 bum! Siema, tyle w temacie. I uciekamy w teksturki. <laughs> Nie no dobra, będą zaraz mnie specować, to mnie kurwa zapierdolą. O, o, hop mnie goni, dobra, spierdalamy. Gaz w pizdę. Oj! Jak chłopa wyjebało. No i na tym będzie polegał content na serwerach, który będę kurwa robił, na wiecznym odpierdalaniu na tych wszystkich syfach. Bo szanujmy się, no, szanujmy się. Polskie M T A to już syf. Jedyne co można, to odpierdalać i ścigać się kurwa z sojotami, <laughs> którzy będą nas e, ścigać za kurwa każdy taran i pisać płać, płać, płać. Dobra, tutaj sterowałem parę osób, więc pewnie mam reporta na sobie, więc zrobię krótkie cięcie i widzimy się po krótkim cięciu, jak ze mną, ze mną, ze mnie zajdą wszystkie reporty, żeby nie dostać tak szybko kary. X kurwa D. Ja pierdolę. Dobra, pomyślałem, że jeszcze przed taranowaniem odpierdolimy jeszcze jedną fajną rzecz, a mianowicie zablokujemy kurwa ludziom zdawanie prawa jazdy. Bo co? Bo, bo, bo możemy. Tylko nie będę brał tego Wicka, bo on jest trochę droższy, znaczy nie droższy, tylko szybszy. Jest lepszy do taranowania. Jezu, jedź tym gównem. Szybciej. Macie Sentinela? Nie, kurwa. Spierdalaj. Dobra, bierzemy naszą Monanę. O, piękny kurwa pojazd. Boży. Nie, wypierdalaj mi stąd. Won, ty psie. Wysiadaj. No, jakiś pies nam chciał wejść do auta już. Zgłoszę cię. O kurwa, to trzeba się pośpieszyć.
Bo jak on pierdolnie reporta, bo będziemy jeździć przez ściany, to może być niefajnie. Oj! Ktoś nie potrafi kurwa jeździć widocznie. Dobra, więc blokujemy szybko prawko. Pozdrawiam YouTube, e, pozdrawiamy Kaziu trzydzieści cztery, oczywiście kurwa. No i chuj, stawiamy tu auto na ręcznym i spierdalamy stąd, już nikt nie może zdać prawa jazdy, kurwa. I koniec zdawania prawka, kurwa. Ja pierdolę, jak stąd wyjść teraz. O, dobra. Wracam na przecho i widzimy się po cięciu. Dobra, jesteśmy już na przecho. No to trzeba zacząć odwalanie część dalszą. Wyjmujemy naszego pięknego mananowego Vincenta. O, proszę bardzo. I lecimy z tym. Gdzie są ludzie? Gdzie są ludzie? Ciekawe, w jakim tempie dostałem, dostanę prawko lub bana. Powiem wam, że już raz to wykorzystywałem, trenowałem ludzi z dwadzieścia minut. Potem mam już screen z apelacji, napisałem apelkę, że to były lagi i T P i T D i <laughs> jakiś kretyn oddał mi prawo jazdy. Oj! Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Co wam się stało? Oj, jak mi przykro. Oj, oj, oj. Jaki taran poleciał. Co tu się dzieje? No, to wstawię wam screeny z tej apelacji. Jak co tam się odwaliło dokładnie. Chłop nie uwierzył w to, że mam lagi. Zabrał mi chyba tam prawko na tydzień. To odzyskałem chyba po pół godziny, więc... Więc pozdrawiam, dla, pozdrawiam administrację, pozdrawiam serdecznie.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Powiem, że było super. O, nasze pieski jadą. Ijo, ijo, gaz, gaz, gaz. Chodźcie tutaj, chodźcie. Ale was wypierdolę. Uuu, ohoho, kurwa. Ja pierdolę. Nie wiem, co to się odjebało, ale to było bardzo piękne. To było kurwa coś. Tak się wypierdala radiowozy w powietrze. O kurwa, paliwa nie mam. Trzeba się na L P G przełączyć. Przełącz na L P G, kurwa, co jest? O, dobra. Kurwa, bo już nie mamy paliwa w baku, ale chuj w to. Oj! Chłop próbował taranować, ale coś mu się nie udało. Dawaj, wiedź nas, wiedź we mnie, wiedź we mnie. Oj, oj, oj. Coś się nie udało. Oj, oj, oj. Co tu się dzieje? <laughs> Czy ci ludzie chcą się na mnie zemścić i mnie staranować teraz? Ale coś im to kurwa nie wychodzi. Oj, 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 oj.
O, mamy pościg! Mamy pościg! Bardzo dobrze. No! Panie policjancie, nie trzeba pan chce ze mną się tak ścigać. Dobrze, nie ma problemu. Na razie pozgrywamy pozory, że wszystko jest w porządku, a potem po prostu spierdolimy przez parę ścian. Dawaj, dawaj, możesz nas gonić. Chodź, chodź, zapraszam. Ale ten Turbi to też jakiś debil, bo nie dość, że chłop wymusił pierwszeństwo, to teraz mnie ściga, kurwa. To jest z jego winy, kurwa, ale chuj mu w dupę, przecież to jakiś idiota. Dawaj, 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 ścigaj mnie. No, tylko żeby się do wody nie wpierdolić. I będzie wszystko okej. Pozdrowienia od mędrca. Mędrca, nie wiem. Dobra, pozdrawiam, chodzi o mędrzec. To takiego ziomka kojarzę, no to pozdrawiam cię tam, mędrzec. Będziesz na odcineczku, kurwa. Oj, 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 oj. Jak tam kogoś wyjebało. Dobra, to kurwa, ściga nas ten pet. Więc trzeba uciekać. Zaraz coś wymyślimy. Zaraz coś wymyślimy. W sumie już wiem, jak możemy mu uciec. Hmm, mam pewny plan. Z wykorzystaniem tego syfu. O nie, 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 nie. Dobrze, nie wpadłem pod mapę. Zrobimy sobie taki myk. Hop. Hop. I patrzcie to, widzowie. Patrzcie to, widzowie. Siema. <laughs> I tyle w temacie. <laughs> Będzie nas gonił dalej? Goni nas, goni nas, dobrze. Już dwie jednostki. No to nieźle, no to nieźle. Będzie się, jakiś lag się stał. Chłopa przez ścianę teleportowało, a tu nie, taki myk, taki myk. Oni nas nadal ścigają. Oby nam tylko paliwa starczyło, żebyśmy do wody nie wpadli. Kurwa, jesteśmy za miastem, nie mogą nas pitować, to niedobrze. Musimy robić zawrotkę. Robimy zawroteczkę do miasta z powrotem. O kurwa, chłop się do wody chyba wjebał tam. Masno fest. Jebany pościg. O, o, chyba odpuszczają, gdzieś daleko są. Dobra, ja teraz mam kolejny pomysł na ucieczkę. Wykorzystamy do tego kolejną ścianę. A co? Dobra, niech nas goni, niech nas goni sobie. A my zrobimy sobie, kurwa, taki myk. <laughs> Siema, kurwa. Niech myślą, że to jakieś lagi jebane. Oni nie wiedzą, że się odpierdala nawet, kurwa. Ale ścigają dalej, ścigają dalej. Nie odpuszczają, <laughs> pomimo tego, że co się dzieje. Powód ostrożniej, ostrzenia stój. P M Jagu, mam pościg.
Psy mnie ścigają! Co? Ja nic nie mam. O kurwa, mamy przypał trochę. Bo nas Jaguarion kurwa specuje. O, poszedł sobie. Ja udaję, że nie wiem, o co chodzi oczywiście, dobra. Pościgamy się trochę normalnie, pozgrywamy pozory, że nie wiemy, o co chodzi. Niech nas ścigają dalej. Niech nas ściga, niech nas ściga. Pewnie już tam o, reporty napisali, chłop magicznie się teleportuje przez ściany, o co chodzi. Tak wygląda S A P D. O kurwa, o kurwa, o kurwa. <laughs> Dobra, nic nie było, nic nie było. To był lag oczywiście. W żadną ścianę nie wjechałem. O kurwa. O kurwa. Jak mnie zaraz specują, to jest przypał. O kurwa. <laughs> Ale kurwa przypał. Ale kurwa przypał. <laughs> Ale chuj. Oj, oj. No i chuj. No i chuj, widzowie. Jest ban na odcinku. Sprawdzamy na ile. Oj. Wytłumacz nam coś na forum. dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Tan, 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 tan. Nie mam go tu, co jest? Ale chuj, tam pokazywało. Jest tutaj on? Jest, jest tutaj. No to pięknie, dobra widzowie, mam, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. I, i chuj, niedługo się na jakimś kolejnym serwerze. No to siemano, siemano. Kolano.